Szczęść Boże! Uroczystość Niepokalanego Poczęcia kojarzy nam się z przeżywaniem godziny łaski, dlatego chcę zaprosić, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się fragmentowi z Księgi Rodzaju, który proponuje nam też liturgia w pierwszym czytaniu, żebyśmy zobaczyli, jak godzina łaski, czas łaski objawił się w życiu, w historii Adama i Ewy. Też w tej historii mam nadzieję, że odnajdziemy, odnajdziemy siebie. Kiedy zaczęła się w ich życiu godzina łaski? Zaczęła się po grzechu. Bezpośrednio po grzechu, po tym jak złamali zakaz Boga. Wtedy, kiedy zaczęli się przed Bogiem ukrywać, kiedy poczuli wstyd, kiedy zaczęli udawać kogoś, kim tak naprawdę nie są. Już w tym momencie Bóg zaczął okazywać im swoją łaskę. To jest niesamowite, że też w życiu każdego z nas czas łaski zaczyna się wtedy, kiedy zgrzeszymy. Słowo Boże mówi, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. To oczywiście nie oznacza, że wszystko jest takie proste, piękne, jak mogłoby się wydawać. I mam nadzieję, że w czasie rozważania tego fragmentu też to zobaczymy. Czas łaski nie oznacza udawania, że nic się nie stało, udawania, że grzechu nie ma, czy że po grzechu jest lepiej niż przed grzechem. Nie. Ale to jest ważna pierwsza taka dla nas wskazówka. Po grzechu zaczyna się czas łaski. I co takiego Bóg robi? Bóg woła: Adamie, gdzie jesteś? Woła Adama po imieniu. Bóg, widząc, że Adam się ukrywa, że Adam przestaje być sobą, woła go po imieniu. Tak jakby chciał mu przypomnieć, kim jest. I tak samo w naszym życiu, kiedy zgrzeszymy, to właściwie bywa, że dwa scenariusze się dzieją. Jeden taki, że zaczynamy udawać, że grzechu nie ma, wypieramy prawdę o grzechu. Warto się zastanowić, jakich grzechów w swoim życiu nie chcę zobaczyć, jakie grzechy przed sobą ukrywam, z jakim grzechem nie potrafię stanąć przed Bogiem. Kiedy staję przed Bogiem, to co próbuję zasłonić, zamaskować? Traktuję jako taką swoją nagość, którą trzeba przykryć, udawać, że, udawać, że tego nie ma, sprawić, żeby to było niewidoczne. Co ukrywam? Jaki grzech boję się zobaczyć? Czego tak bardzo się wstydzę, że, że aż się chowam? A z drugiej strony, z drugiej strony bywa tak, że zlewamy się z grzechem. Zapominamy, kim jesteśmy w oczach Bożych, bo widzimy tylko grzech.
I zaczynamy myśleć, że jesteśmy tylko i wyłącznie tą słabością. Że Bóg widząc nas widzi kogoś niewiernego, niewierzącego. Widzi zdrajcę, widzi kogoś, kto rozczarował, kogoś, kto tyle stracił, tyle roztrwonił. To też nie jest prawda. Dlatego Bóg woła po imieniu. Mówi, kto jest pod tą warstwą grzechu? Kogo tak bardzo przykrył grzech? Kim jesteś? Gdzie jesteś? I kiedy już Bóg po- pomaga nam, pomaga też Adamowi odnaleźć siebie, kiedy Adam wychodzi z ukrycia, mówi, Panie, tu jestem, zaczyna się tłumaczyć, ale to nie jest w tym momencie istotne. Ważne, że Bóg, kiedy Bóg nam też pomoże już odkryć, kim jesteśmy, wtedy zaczyna uświadamiać konsekwencje zła, które się stało. Spokojnie, z miłością, ale zdecydowanie tłumaczy, co złego się stało i jakie to pociąga za sobą konsekwencje. Nam też Bóg często chce uświadomić to, że nasze złe czyny mają konsekwencje. My nie chcemy na to patrzeć. Kiedy już się przyznajemy do grzechu, to bardzo często chcielibyśmy, żeby on został od razu wybaczony, wymazany i udawać, jakby nic się nie stało. Czyli dalej udawać. Bóg chce, żebyśmy zobaczyli, że mój grzech pociąga za sobą jakieś konsekwencje. Skrzywdziłem kogoś, więc ten ktoś cierpi i być może w tej chwili muszę zobaczyć to jego cierpienie. Poczuć się źle z tym, że ktoś przeze mnie cierpi. To też jest łaska. To też jest czas łaski. Zobaczenie konsekwencji swoich grzechów, odczucie konsekwencji grzechów jest łaską. I dopiero wtedy, dopiero wtedy, kiedy zobaczymy w prawdzie, yy, zobaczymy tak realnie to, co zrobiliśmy i jakie to pociąga konsekwencje, Bóg przychodzi z kolejną łaską, z obietnicą zbawienia. Tak jakby mówi, nie zostawię cię w tym. Zobacz, co zrobiłeś, cierpisz. Ktoś cierpi. Tego nie cofniemy, to już się stało. Ale ja przychodzę, żeby ci w tym towarzyszyć, żeby ci w tym pomóc. Niesamowite, Bóg nie cofnie czasu. Nie cofnie do sytuacji przed grzechem. Historia Adama i Ewy już nigdy nie będzie taka jak przed grzechem pierworodnym. Muszą opuścić raj. Będą chorować, będą umierać, będą doświadczać trudu, cierpienia. Ale Bóg mówi, będę z wami. Będę wam towarzyszył, będę wam pomagał, będę was wspierał. A kiedyś na nowo w pełni będziecie się cieszyć rajem.
To jest kolejna łaska, którą Bóg też chce, z którą Bóg przychodzi do nas. Zapraszam, warto, myślę, na osobistej modlitwie, może konkretnie o dwunastej w tym czasie tak zwanej godziny łaski, ale też o, o dowolnej innej porze, bo czas łaski jest zawsze. Bóg się nie ogranicza tylko do konkretnej godziny. Warto do tego słowa wrócić i popatrzeć na siebie, na tą łaskę, z którą Bóg przychodzi do nas. Po pierwsze, łaską szukania tego, kim jesteś. Pomaga nam odnaleźć kim jest, prawdę o tym, kim jesteśmy. Z łaską zobaczenia zła, zobaczenia grzechu. Łaską też zobaczenia i udźwignięcia konsekwencji grzechu, poniesienia tych konsekwencji. I w końcu z łaską towarzyszenia nam w tym, bycia z nami, wspierania nas, co więcej, przebaczania nam grzechów i, i zbawiania, ratowania z tych tarapatów, w które się, w które się sami gdzieś tam wpakowaliśmy. Życzę błogosławionego dnia, ciągle życzę błogosławionego przeżywania Adwentu. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże.